Cześć, siemano, z tej strony Przemek Gamer.
Boję się.
Kto dzisiaj ze mną jest? Kto dzisiaj ze mną jest?
Nie no. Pes. <laughs> Kicking that bitch. I don't...
Dobra, to idziemy.
Znam pes. I don't know who you are. Nie wiem. Nie wiem, co to za postaci nawet są. To znam.
No to dobra, idziemy.
Nie, ja jakby dałem ino jedną postać Smash. What the
Dobra, więc idziemy dalej.
No, pes. Daniel, tutaj odłożę tą postać, bo zbytnio pewny nie jest. Ta postać...
Oj.
Pan Zabat!
No. Co? Co?
Nie, pes. Ultra Smash? No brato.
Nie, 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 nie.
Kur, zabiję się.
Musimy tak wejść. Hop.
Zanim to zrobię. Dobra, PS. Nie no, kur... Kill that bitch. Crossa. Co mi wysłałeś? No, czemu Garry's Mod?
Dobra.
I don't know who you are.
A, dobra. Siema.
I don't know who you are. <gasps> A Katiusza. Gdzie dać Katiuszy? Katiuszę.
Dobra, więc idziemy dalej.
PS. Nie no, PS, ponieważ to dowalone dziecko jest. Kurwa.
No dobra, dobra, dobra.
Bym trochę wahał się. Kurwa. Daniel, gdzie dać tą...
Dobra.
Nie!
Idziemy na dół.
<laughs> Dobra. Nie! Pes. Nie.
No to dobra, idziemy dalej.
Jakie? Nie! Aj, za nie. Nie. Nie no, pes.
Idziemy, idziemy, idziemy!
Dobra, to...
Pamiętajcie widzowie, jak wam się spodoba odcinek, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, a 20 łapek w górę i robimy kolejny odcinek.
Dobra, nie no, pes. Pes, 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 pes. No, Mako!
No to dobra.
No, pes. Pes. Pes.
No w komentarzu napiszcie, co by tu mogło być. Czy uciekliście z tego więzienia w Barry Obby w tej grze?
Pes. Pes. Pes.
Bo jestem ciekawy.
Pes, no. Ciągle pes. Pes, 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 hard smash.
No to dobra, jedziemy do góry, do góry, do góry.
Skończyłem swoją tier listę. <laughs> Jak 90?
Ale sprint! I to totalny sprint.
<laughs> Weź to pes. Pes. Nie no, pes, pes, no, pes. No, dobra, skończyłem. 0 hard smash i 0 no smash. No. Nie znam tych postaci. Ja no hard. Dobra, koniec. <laughs> Smesznąłbyś.
Okej, a gdzie ty jesteś?
No, żeby grać w pachę.
Chyba jesteś już...
Daniel, skończyłem.
Tak. Tak.
Daniel, jak oceniasz moją tier list?
Tak. Daleko ode mnie. Ja jestem daleko, chodziło od ciebie.
Jak 9?
A cię tutaj nie widzę.
Proszę.
Jesteś na 10. <laughs>
<laughs> Dobra, ja już zrobiłem.
Tak chyba szybko nie będziesz u mnie, co nie?
Po pierwsze, ja kurde wszystkich bym nie smesznął.
No i dajcie, jak mówiłem, 20 łapek w górę i kolejny odcineczek.
Serio, przysięgam na Boga. Nie uśmiecham się.
No i pamiętajcie, napiszcie w komentarzu, czy uciekliście z Barry'ego Obby na Robloxie tą grę, czy w tej grze uciekliście, bo jestem ciekawy.
Ej. Nie no, Daniel, serio ci mówię, wszystko. Tak.
No i tam napiszcie w komentarzu, jakie gry lubicie grać, takie coś.
Hard smash. Hard smash.
No, przypnę wam serduszko. Ale dobra, lecimy dalej.
Dałem hard smash już.
Bo tu chyba trzeba to przekręcić.
No. Jakie kłamstwo? Gościu, wszystkich od razu smashować nie będę.
Oczywiście, że trzeba. Bo co?
Jakie? Zero bym dał. <laughs> To kurde powiedzcie, jakie, no niby.
No to idziemy do góry.
Większego głupstwa nie słyszałem. Jako kurde to rozwala.
Dobra, idziemy dalej.
Ja jakby bym smashnął dwie postacie. Tak. Tylko oczywiście nie powiem jakie, bo to secret.
Dobra, lecimy dalej.
Dwie ino postacie, zgadnij, domyśl się. Ci kurde tutaj... Jak wszyscy? Nie. Nie. Po co? Daniel, zaznacz kółkiem, jakie postacie bym smashnął. I no dwie. Sekret to jest.
Dobra, to daj mnie nawet do studii.
Szybko! Szybko, szybko. Uciekamy od kucharza.
Daniel, zaznacz w Paincie, jakie by śmieszne.
Dobra, tu chyba mamy tak. Jedzeniowa bazyka, czyli rzucamy owocami <laughs> i jedzeniami.
Go, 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 King Shadow.
Uuu, udało nam się w końcu. Ale dobra, idziemy tutaj zjechać ze zjeżdżalni.
Mam za... Jakie?
Dobra, uhu. Ale fajnie, jak w spinner, yeah.
Co? Nic nie wybieram, nic nie wybieram sobie.
No, kręciłem się tak ludzikiem.
Kółkiem miałeś zaznaczyć
Chyba wy to widzieliście, prawda?
you are, you.
Napiszcie w komentarzu.
Nie, Daniel, dwie ino postacie.
Na serio, napiszcie, bo macie dostęp do pisania.
Powiedz małe.
Dobra, a więc teraz to tylko laser został do pokonania i chyba
Nie, Daniel! To kurde nie znaczy, że
tu coś będzie. Możliwe. Jak nic się złego nie stanie.
<laughs> You are stupid or something.
<laughs>
Ale
Tu
nie takie duże kółko. Jaki?
zrobimy, można chyba tak zrobić. Tutaj zostawić, następnie zabrać i następnie tak samo zrobić.
Oh my god.
A następnie atakujemy. To będzie fajne, bo my jeszcze jesteśmy chyba przy końcu, tak.
No, wokół postaci. No, po prostu nie rób dużego, tylko po prostu dwie ino. Nie no, a kurde, już gdyby
Pokonaliśmy go. Szybko to poszło.
Czy kurde ty to, Daniel, zmniejszyłeś? Daniel, ale kurde, serio teraz się pytam. Daniel, to że kurde w to grasz? Wielko.
Wow, ale te drzwi, te kraty poleciały. Uhuhu.
<laughs> Zajebiście.
I tak szybko poszło. Dobra. Nie tracimy czasu.
Chcę być Daniel.
To kurde, to nie wiem, czy ci mówiłem o tym, czy nie, ale to kurde, to dobrze znaczy Co?
<clears throat> No to dobra, widzowie. No to idziemy dalej. Szybko, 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 szybko.
Nie ma?
I uwaga.
Daniel? Bo... Żadną nie wybrałeś. <laughs> Żadną.
No.
Nie, no. Brr. W ogóle Daniel 20 że kurde awatary, nie?
No to co, odlatujemy stąd helikopterem.
<laughs> I to jest śmieszne, że
Helikopter. Dobra, dobra, dobra. I uwaga.
Bob's Fizzy. Bob's Fizzy.
Jest, jest, jest. I co? Skończyliśmy obby. No dobra, kochani, słuchajcie, widzowie. Okej, to my kończymy odcineczek. Jak wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, a to by było na tyle.
Daniel, serio, zaznacz jedną kurde postać. Nie, nie, M, X,
No i teraz się pożegnaj z moimi widzami.
M, E, Okej. <laughs> Okej, papa. Dobra, Daniel. You are fucking stupid as fuck. Bo <laughs> można. Chyba. Daniel. O! Daniel by 100% smesznął.
No to widzowie, by było fajnie. Jakbyście zostawili subskrypcję z dzwoneczkiem i łapki w górę, no to do zobaczenia na następnym odcinku.
Daniel by 100% smesznął. Daniel, ty kurde byś pewnie chętnie tą postać smesznął.